Maltańczyk, usposobienie i charakter. Maltańczyki to psy, które są bardzo często wybierane jako tacy psi towarzysze. Dla wielu osób jest to idealny pies do towarzystwa. I dzisiaj o jego charakterze i usposobieniu. Są to psy, które nawiązują bardzo silną więź z opiekunami i gdyby tylko mogły, nie odeszłyby od nas na krok. Lubią towarzyszyć nam właściwie w każdej sytuacji, właściwie cały czas. I choć raczej nie wchodzą nam pod nogi, to niestety niektórym z nas taki ogon nieodstępujący nas na krok może troszkę przeszkadzać. Chociaż jeszcze raz należy zaznaczyć, że to, że mógłby być, chciałby być z nami cały czas i sprawia mu to wiele radości, wcale nie oznacza, że będzie nam tym przeszkadzał. To nie jest pies nachalny, jeśli chodzi o to narzucanie się nam, więc nie powinno nam to w żaden sposób przeszkadzać. Do tego psy te charakteryzuje bardzo duża chęć, potrzeba naszej uwagi i czasu, jaki musimy im poświęcić. Psy te po prostu lubią, kiedy zwracamy na nie uwagi, kiedy wiedzą, że jesteśmy dla nich kimś ważnym. Wszystko to oznacza, że niezbyt dobrze znoszą bycie samemu. To psy, które najlepiej czują się przy nas, psy, które uwielbiają obecność człowieka i ta obecność człowieka powoduje, że są szczęśliwe i można powiedzieć, jak to psy do towarzystwa, to towarzystwo człowieka jest dla nich czymś bardzo ważnym. Niestety to złe znoszenie samotności powoduje, że te psy niezbyt dobrze odnajdą się wśród osób, które nie mają wystarczającej ilości czasu dla swojego czworonoga, ani u osób, które dużo pracują, często nie ma ich w domu i to nie ma ich przez długi czas. To jednak pies, który w takim domu, gdzie ktoś nie będzie miał po prostu dla niego czasu, niestety trzeba pracować, czy też trzeba chodzić do szkoły, mogą się w takim domu niezbyt dobrze czuć i niezbyt dobrze odnajdywać. Są to też psy troszkę dosyć delikatne. Nie chodzi tu oczywiście o to, że są małe i delikatne pod względem fizycznym, tylko chodzi o ich psychikę. Wymagają spokojnego, delikatnego podejścia i chodzi tu o ich wychowanie, ale to, ale też i życie codzienne. Samo wychowanie jest bardzo proste i przy odrobinie chęci i czasu prawie każdy z nas sobie z tym poradzi. Tu trzeba zaznaczyć, że nawet maltańczyk może w taki niezauważalny sposób wejść nam na głowę i to w sposób bardzo skuteczny. Oczywiście inne psy z tego słyną. Maltańczyk często nie jest nawet o to obwiniany, czy też nie przypisuje mu się takiej cechy charakteru, ale w rzeczywistości również maltańczyk, ten spokojny, miły, pogodny piesek, potrafi bardzo skutecznie i niezauważalnie wejść nam na głowę. Jeśli chodzi o tą troszkę delikatną psychikę, jak zawsze spokojnie, delikatnie, bez nerwów, to pies, który potrzebuje spokojnego, wesołego, zrównoważonego domu i opiekunów. Wtedy nie będzie sprawiał problemów, wtedy ta troszkę delikatna psychika w ogóle się nam nie objawi.
Jak na małego psa do towarzystwa Maltańczyki są psami całkiem aktywnymi, potrzebującymi zapewnienia im sporej aktywności. Gdy im tego nie zapewnimy, wtedy okazuje się, że maltańczyk nie lubi się nudzić. I jego szukanie rozrywki na własną łapę jest czymś, co nam może sprawić troszkę problemów i może nam się bardzo nie spodobać. Odznaczają się bardzo dużym sprytem, inteligencją i kreatywnością, jeśli chodzi o szukanie tej rozrywki, co niestety często oznacza spore zniszczenia albo też zaniepokojonych sąsiadów, którzy są zdziwieni, że coś spada w naszym mieszkaniu, czy też dochodzi tam do jakichś hałasów. Do tego są to psy bardzo uczuciowe, lubiące okazywać uczucia, to prawdziwe pieszczochy, często domagające się tych pieszczot, a jeśli chodzi o domaganie się, to te psy potrafią to robić, ale z wielkim wyczuciem. One nie będą się nam narzucały, one nie będą nachalne. Oczywiście, jeśli ta, ten brak naszej uwagi nie będzie zbyt długotrwały, ale one z takim fajnym wyczuciem potrafią o tą uwagę się upominać, o te pieszczochy, pieszczoty, przepraszam, również. To, że nie lubi się nudzić, oznacza, że musimy mu zapewnić jakąś rozrywkę, jakąś zabawę, długie spacery, czy też na przykład towarzystwo innych zwierząt. Trzeba też pamiętać, że są to psy przyjacielskie, pozbawione agresji, traktujące całe swoje otoczenie z dużym optymizmem. To pies naprawdę wesoły, zawsze chętny do nauki, zawsze w pozytywny sposób nastawiony do całego otoczenia. Niekiedy ten zbytni optymizm, jak to niektórzy mówią, może mu przeszkadzać, na przykład w kontaktach z obcymi psami. Tu jednak jest potrzebna socjalizacja, żeby maltańczyk wiedział, że na początku należy się z tym obcym psem zapoznać, że nie każdy obcy pies to od razu przyjaciel. A jeśli chodzi o ten aspekt ich charakteru, to jest to pies spokojny i towarzyski. Może być doskonałym towarzyszem dla psów, dla innych zwierząt. W sposób doskonały dogaduje się z kotami, z psami i z innymi zwierzętami, chociaż tutaj i tak jest ważna socjalizacja. Ponieważ chociaż to taki nieduży, delikatny piesek, to w rzeczywistości, kiedy trzeba, również potrafi postawić na swoim i nie da sobie w kaszę dmuchać. Ten fajny charakter powoduje też, że potrafi być doskonałym towarzyszem większych dzieci. Niestety te mniejsze mogą być dla niego niewystarczająco delikatne i uważne. Ze starszym jest ok, a wręcz bardzo dobrze. Tu dużo daje duża chęć do zabawy, duża tolerancja, a gdy mowa o tolerancji, to jeszcze raz wspomnę. Kontakty z innymi zwierzętami też są bardzo fajne. Więc i z dziećmi, i na przykład z psami czy z kotami ten pies się dogada i potrafi być doskonałym towarzyszem, psim towarzyszem w domu, gdzie są i dzieci, i na przykład jakieś zwierzęta. Maltańczyki są bardzo dobrymi uczniami. Wynika to z dużej inteligencji i z dużej chęci współpracy z człowiekiem.
Wielu właścicieli może być zaskoczonych ich szybkimi postępami i dużymi umiejętnościami, jeśli chodzi o wykonywanie jakichś zadań, rozwiązywaniem jakichś problemów. Maltańczyk naprawdę potrafi zaskoczyć w, tych, w tej materii i do tego, co ciekawe, potrafi być świetnym sportowcem w dyscyplinach, psich dyscyplinach, gdzie potrzebna jest inteligencja, upór i spryt i posłuszeństwo. Tam maltańczyk naprawdę potrafi być doskonałym zawodnikiem. Jeszcze raz wspomnę, że potrafią mieć swoje zdanie, potrafią być niezależne, niekiedy potrafią być uparte i chociaż no, zdarza się to rzadko, to jednak maltańczyk też jest żywą istotą, która niekiedy potrzebuje postawić na swoim, nie zawsze będzie wykonywał nasze polecenia, on też ma swoje zdanie i musimy oczywiście to uszanować, ale nie dajmy sobie wejść na głowę, ponieważ często właśnie takie malutkie, wesolutkie, idealne pieski mogą sprawiać problemy. Są też ciche i nieprzeszkadzające. To, że mogą niekiedy zaszczekać, czy też kiedy się znudzą, mogą zrobić coś, co nam się nie spodoba, oczywiście wynika z tego, że nie zapewniliśmy im na przykład odpowiedniej ilości ruchu, czy też naszego czasu, czy też uwagi. Tak, taki maltańczyk, któremu zapewnimy wszystko to, co trzeba, nie będzie nam sprawiał problemów ani hałaśliwością, ani takim zwykłym, normalnym życiem. Są to też psy zdrowe i długowieczne. Psy, które przez długi czas będą cieszyć się świetną kondycją, psy, które nie będą sprawiały problemów zdrowotnych. Trzeba wspomnieć na koniec, może to nie charakter i usposobienie, ale i tak warto to zrobić, o pielęgnacji. Ponieważ pielęgnacja często jest określana jako trudna, jako coś, co może sprawiać spore problemy. W rzeczywistości oczywiście wymaga regularności, wymaga niezapominania o niej, no i troszkę czasu zajmuje, ale nie jest to coś, co powinno nam w jakikolwiek sposób przeszkadzać. Są to psy, których pielęgnacja nie jest wcale aż tak trudna, jak się niektórym wydaje. Więc podsumowując, można stwierdzić, że dla wielu osób będzie to pies idealny. Prosty w wychowaniu, prosty w prowadzeniu, nie sprawiający problemów, doskonały psi towarzysz, wierny, lojalny pies, który będzie fajnym kumplem przez naprawdę wiele lat. I właśnie taki jest maltańczyk. Między innymi dlatego jest psem tak popularnym. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.